Witam wszystkich. Pokażę Wam, jak wyglądają ogródki działkowe w Lubrańcu po przejściu nawałnicy gradu w nocy z dnia pierwszego na drugiego lipca. Zaczniemy od trawnika. Pod drzewami pełna jesień. Tyle drzew leży pod, tyle liści leży pod drzewami. Pokazać Wam liść czereśni, jak wygląda. Proszę bardzo, to jest liść czereśni z takim ubytkiem. Proszę bardzo, tyle liścia nam tu brakuje. Tu są owoce brzoskwini pospadane. No i ślady. Zobaczcie, jaki ślad na brzoskwini. Gdzieś może jeszcze znajdę. O, tu ładnie widać. O, to jest ślad po uderzeniu gradu. A jeszcze Wam pokażę na gruszkach, jakie są owoce gruszy po gradzie. Tu mamy bardzo ładny owoc. Pół owocu brakuje. Tu te kropeczki to są ślady uderzeń. Te kropeczki to są ślady po gradzie. Te kropeczki to są ślady po gradzie. Pokażę Wam czereśnie, owoce czereśni. Nie dość, że większość z nich spadła wskutek wiatru i gradu, no to owoce wyglądają mniej więcej w ten sposób. O, tutaj już osy zaczęły gryźć, bo owoce były potłuczone. O, i to wszystko brakuje. O, proszę bardzo, tak wygląda czereśnia po uderzeniu gradu. Tak wyglądają liście czereśni. Tu pół liścia brakuje, a tu taka kulka musiała spaść. O, taka kulka wielkości dwóch złotych. To był sad. A teraz pokażę Wam, jak wygląda warzywnik. To zobaczcie, ile spadło kwiatów róży poobcinanych. O, żywopłot jest, jakby był świeżo przycięty.
Ale nie był świeżo przycięty. No, a tu mamy plantację truskawek. Tu mamy plantację truskawek. O, tu resztki z listków, które pozostały. Albo nic nie pozostało. Końcówki łodyg. Tu Wam pokażę, jak wygląda brukselka. O, tak. To są liście brukselki. A to są otworki po gradzie w brukselce. Dobra. Pokażę Wam pomidory. To są pomidory. Już owoce były. To są połamane krzaki pomidorów. O, proszę, nie ma, nie ma końcówek. To tak powinno być. Jest tak. Taka druga gruba łodyga. Proszę bardzo. Nie ma nic. To jest kapusta pekińska. Jakby ją ktoś poszatkował, ona już była już taka wysoka. No. I tylko został się sam środek z kapusty pekińskiej. Tu macie słonecznik złamany jak zapałka. To jest słonecznik. To jest papryka. Resztki z papryki. Mimo że trochę te pomidory osłoniły, to i tak nic, nic nie ma. Wierzchołki są pościnane. Tu w kapuście czerwonej ślady. No i teraz Wam pokażę hit, czyli ogórki. To jest plantacja ogórków. Takie owoce już były. Zobaczcie. Nie ma nic. Łodygi poobtrącane, liście poobtrącane. O, nie ma nic. Tak wyglądają ogórki, proszę. Kikut, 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 ogórka brak. To jest sałata głowiasta. No, widać kierunek, jak obdziabany. A to są buraczki. No, resztka liścia. Tak wyglądają buraczki. Połamane tak samo, proszę. Liście na pół połamane. Cebula na pół. Wysoka kosiarka przyjechała. No i marchewka. Tu dobrze widać. Zobaczcie, to jakieś cięte. Same końcówki łodyg. Te liście już były takie duże. A teraz są takie. Takie.
Ogólny plan pobojowisko. Małe owoce się uchroniły. No to macie pełen obraz.